Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z... Nie w kolejnym, w nowej serii. Serii z Shakes and Fidget. Serii, która będzie się pojawiać rzadko. Bo to będzie, a swoją drogą... Ja to mam nadzieję, że to nie jest za głośno. Najwyżej będę przyciszał od następnego odcinka. Yy, ale zaraz... Ło, ile klas. Kiedyś to było mniej tego. Yy, <clears throat> serii, która będzie się pojawiała rzadko. Będzie się pojawiała raz na dwa tygodnie, jeżeli nie rzadziej. Będzie się ona pojawiała, jak nie dam rady nagrać, yy, że tak powiem, żadnego multika. Jak nie nagram żadnego multika, to wtedy sobie wbijam na Shakes i będę co jakiś czas, ja będę sobie grał tam sam i będę co jakiś czas pokazywał podstępy i tak dalej. Ale yy, nie wiem, jaką postać kompletnie wybrać. Zawsze wybierałem zwiadowcę, ale to ciężko się może nim grać. Yy, ale to zaraz. <clears throat> Berserka wybierze. O, Berserk był fajny. Wybierzemy go, dobra. Yy, dlatego odcinki będą się pojawiać z rzadka dla, i... i tyle. Ben, yy, I tak, jeszcze jedna ważna rzecz, ale to już sobie rasa. Berserk potrzebował siły. To sobie weźmiemy kogoś, kto ma siłę. Orka. Mm, też żebym ładnie, zawsze wybieram elfy chyba, ale w porządku. Yy, Polska? Może międzynarodowy? O. Nie wiem, bo chciałem jedną sprawę, ale dobra, to zaraz to sprawdzę, na którym świecie dokładnie. Yy, jedna ważna sprawa, raczej nie będę kupował grzybów, bo to będzie chodziło o to, żeby grzybów za bardzo nie kupować, więc no zobaczymy, no. Raczej nie będę kupował, bo na YouTubie jest mnóstwo ludzi, którzy grają z grzybami, którzy sobie kupią od początku, a tu będę pokazywał bardziej, jak to będzie wyglądało bez takiego zasilenia pieniężnego w grę. Zobaczymy, jak się będzie grało wtedy. Teraz zrobię krótkie cięcie, bo muszę sprawdzić, na którym świecie będziemy grać i wracam po krótkim cięciu.
Witam z powrotem i mm, ork. To czy tak myślę? No bo dobre będzie to. To będzie dobry. Będzie to ork chłop. Nawet. Będzie mieć oczy. Będzie mieć brodę. E, swoją drogą, moi drodzy, za chwilę wejdzie do nas, a czy nie wejdzie, to my wejdziemy do niego. Ale to jak stworzymy postać. E, Michał. Z którym mogliście... E, którym mogliście mieć odcinek. To czy widzieć. On będzie, jak nie zapomnę, wyświetlał się wam teraz w karcie. Ja sobie zapiszę, że karta. Żeby dodać do tego odcinka kartę i dobra. On będzie się w karcie y, wam y, wyświetlał. On będzie bardzo podobny do mnie, wydaje mi się, ten ork. Znaczy co? Chciałbym, żeby miał takie bujne dosyć włosy. O, na przykład takie. I niekoniecznie takie oczy. To jest bardzo skomplikowane, żeby to zrobić. O, to będzie idealny ork. Oczywiście nazwa odpowiednia. Yy, muszę pamiętać, że to będzie trzydziesty siódmy świat.
Jestem Shakes. Chyba nie za bardzo wiesz, co teraz zrobić. Chodźmy do karczmy. Wybierz ją za pomocą przycisków po lewej lub klikając odpowiedni budynek w mieście.
Zdecydowanie za głośno. Już przyciszyłem go.
Wykonuj zadania, aby zdobywać złoto oraz punkty doświadczenia. Zagadaj do osoby siedzącej przy stoliku i wybierz misję.
Tu jesteś.
No dobra. Tu jestem. Yy, idziemy na to zadanie.
Podczas misji możesz kupować przedmioty w zbrojowni oraz gabinecie magii. Lepsze przedmioty...
To czy ja...
Jak najszybciej wyposaż się w pełne uzbrojenie oraz dobrą broń.
S- o.
Zwracaj uwagę na premie do cech, które dają przedmioty. Sklepy wymieniają towar raz dziennie. Pamiętaj o regularnym przedłużaniu działania eliksirów.
Hm. Ale fajne.
Witaj! Spójrz, co dla ciebie mam.
To czy za moich czasów? Nie wiem, czy dalej nie jest za głośno trochę. Zaraz zobaczymy. Ja sobie zrobię tak. Wow, to naprawdę jest głośne. Yy, super.
Widzę, że powoli się rozkręcasz. Zajrzyj do stajni i wynajmij wierzchowca, aby skrócić czas podróży. Jeszcze wiele do odkrycia, ale...
Już koniec samouczka? To jest...
Tutaj możesz walczyć z innymi graczami, aby zdobyć złoto oraz cześć.
A.
Stoczone walki znajdziesz w skrzynce pocztowej. Walcz na arenie codziennie, aby zdobywać dodatkowe punkty doświadczenia.
No dobra.
Witaj!
My sobie na wilka zbierzemy swoją drogą, ale ty...
Aby wejść do lochu, potrzebujesz odpowiedniego klucza. Znajdziesz go podczas misji, gdy przyjdzie na ciebie czas. Potwory w lochach nie są łatwe do pokonania, ale warto podjąć wyzwanie. Tutaj możesz budować i ulepszać swoją twierdzę, aby zdobywać punkty.
Mhm. Sobie przeklikam wszystko.
Kręć kołem. Dziennie możesz zakręcić nim raz za darmo. Kolejne
To zakręcimy kołem.
Natychmiast przestań! Zrujnujesz mnie! Witam!
Okej. No to już chodźmy do postaci. Odziejmy ją w jakże cudowny strój. Weźmiemy, pójdziemy na arenę. O, teraz widać porównanie fajne, że można... A, to jak ja mam minus, to jest kiepsko. Zaatakuję go. Liczę na to, że nawet udało mi się wygrać. Znaczy nie wiem dalej, czy nie jest za głośno, znaczy ja słuchawki też mam, no nie? Ale no...
Szukasz zadania?
Ta, coś co ma najwięcej punktów doświadczenia. Dobra, to w tym czasie niech idzie. A my zobaczymy, czy jest już, jest już. A to ja wyłączę działanie na przycisk na Discordzie, żeby mnie słyszał od razu. I jesteśmy już z Michałem. I słyszę u siebie go.
I muszę cię podgłośnić.
Muszę cię podgłośnić.
Nie podgłoś. D.
Masakra, co ty masz za mikrofon?
Jeszcze żaden, poczekaj.
A. To może ściszę.
Może ściszę.
Ja słyszę sam siebie.
Słyszę sam siebie.
I zajebiście.
Yy, Michał będzie z nami często grywał. Możesz włączyć na przycisk?
Yy, mogę.
To proszę cię, zrób to.
Wie, ale nie wiem, czy będzie to dobrze działać z tego względu, że...
Powtórz jeszcze raz, bo na razie nie jestem pewien, czy nawet cię słyszą na tym.
Mówię, że nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo nie wiem, czy jak będę grał, to to będzie... że działać.
A nie, może, nie masz na kompie?
Yy, nie.
Hmm. Będzie lepiej to działało, niżeli bym słyszał podwójnie siebie. I na nagraniu było słychać podwójnie mnie. No ale dobra.
Czekaj, ja to załatwię. Ziomuś.
Dobrze, liczę na ciebie.
Hej, pst!
Powiedz coś.
Mówię coś. Oj, nawet siebie nie słyszę. Bardzo dobrze, dobra, teraz możemy zaczynać normalnie grać, moi drodzy. Yy, w międzyczasie yy, zobaczmy, co tutaj jest. Tu jest do siły. Nam się siła by przydała. Kupmy to. Dobra. Yy, będzie się czasem Michał pojawiał na nagraniach. Mam nadzieję, że często.
Ja też mam nadzieję.
Ja naprawdę sprawdzę. Powtórz jeszcze coś jeszcze raz.
Yy, powtarzam coś jeszcze raz.
Dobra. Teraz powtórz coś jeszcze raz.
Powtarzam coś jeszcze raz.
Dobra, mam nadzieję. Teraz muszę grę przyciszyć w ustawieniach. Dobra.
To jest problem, że ja też.
Miejmy nadzieję, że teraz będzie dobrze.
Dobra, przyjacielu, bierz sobie.
Yy, przerywa cię cosik.
Rozumiem, że zrobiłeś yy, wszystko, jeśli chodzi o postać, tak?
Tak, już nawet samouczek przyszedłem.
To zajebiście, podaj mi.
A więc przysłano mi nowego giermka.
Yy,
Proszę? Ja sobie jeszcze zrobię tak, poczekaj, bo ja muszę z tobą jeszcze pokombinować, bo to jeszcze nie koniec. Dobra, teraz coś mów.
Eee, mówię.
Dobra.
Kurde.
Nie mam bladego pojęcia, w którym momencie to będzie, ale będę mieć do pipania przynajmniej. E...
Family friendly.
Ale teraz przynajmniej już jesteś na tyle głośna, że cię ustawiłem, że działasz.
Wiem, że praca dla mnie to dla ciebie zaszczyt.
Ej.
E... Jestem. Znaczy się, no żyję.
Wysłałem ci zaproszenie.
Wow.
Tak, najłaskawiej.
Hmm. Dołączyć czy nie? Może tego dowiecie się w następnym... Co znaczy co? Daj tego. Eee, tego, jak to się, to się nazywało? Oficera.
Ja nie wiem, czy mogę ci zaufać.
Ja sam sobie nie ufam, więc dobrze robisz.
No widzisz.
Eee,
Ale wiesz, że to ci nic nie da.
jak to mi nic nie da? Oczywiście, że mi da.
Nic, nic ci to nie da, nie w tej aktualizacji. Posprawdzałem.
Ale co? To co to daje?
No nic nie daje, oficer nic kompletnie nie daje, bo zwykły członek może ulepszać skarbiec.
Really?
Także...
To co to? Po co jest oficer?
No właśnie...
Drugi moment.
No naprawdę, ja nie wiem, po co on jest. Przepatrzyłem sobie ten, ale no, żadnej...
No jarze, no. No nie wiem, no zobaczymy. Yy, tutaj. I tak będzie to mniej więcej wyglądało, że tak
O, mogę
Rozejrzyj się.
często będzie czysto pogadankowy odcinek. Jak będzie się coś działo, to wtedy może yy, będą się pojawiać częściej odcinki, ale myślę, że raz na dwa tygodnie to jest zupełnie bardzo dobry wynik odcinków. No. Michale, jak życie?
Świetnie. Już prawie kończę.
Hmm.
Jak się to nazywa?
Co?
Mało? No co pijesz później w karczmie?
To się nazywa piwo.
Pierdzi.
Nie masz aby zadania do wykonania.
Ja nie o piwie, tylko to piwo yy, daje ci dalszą możliwość wykonywania.
Awanturniczość.
Właśnie, awanturniczość. No, yy, u mnie fajnie, ale awanturniczość.
A, spoko. No wiesz, ja zacząłem dopiero, to sobie tak będę wysyłał na razie. Na razie to dużo się nie będzie działo na tych odcinkach.
Czego dusza potrzebuje?
Powiedz mi, w wersji pecetowej zmieniło się coś więcej.
To znaczy, mówią do mnie. Dużo ciekawych słów.
No do mnie też mówią.
Powiem ci, to akurat jest fajne, że, że te postacie mówią, ale ogólnie w wersji mobilnej nie wygląda to dość przyjemnie i zastanawiam się, czy Shakes Fidget Retro, bo retro, nie wiem, czy kiedyś pamiętasz, jak żeśmy grali, co było zupełnie wyglądające, to jak się patrzyło na retro, to było jeszcze coś. Pamiętasz?
Proszę?
No bo jak żeśmy kiedyś grali w Shakesa
No.
Koło fortuny czy...
na zwykłym Shakesie, bo, jest, bo był jeszcze wtedy Shakes, Shakes Retro.
No.
No i wtedy ten Shakes wyglądał zupełnie inaczej niż wygląda teraz, co nie?
No.
No. Wtedy, jak się weszło na Shakes Fidget Retro, chyba tak na wersji nowej, ale na mobilnej.
No.
Jak się weszło właśnie na te zdjęcia, screeny z tej gry, to, był, to było zupełnie jeszcze inny Shakes.
Ja pamiętam takiego starego Shakesa jeszcze.
No właśnie. I pomyśl sobie, że teraz Shakes and Fidget Retro wygląda dokładnie tak samo jak zwykły Shakes kiedyś, co żeśmy grali.
To to był taki, że w tle był mur. Tutaj po lewej była arena i karczma, po prawej była gildia i sklepy. Coś takiego było. Jak nie zapomnę, to tutaj gdzieś się wyświetli to. Jak nie zapomnę tego dodać.
To, to było...
Zdjęcie takiego starego Shakesa. No, to było kiedyś dobre czasy.
Tak, walka była... Tak, tak, walka była świetna. A teraz dodali mnóstwo fajnych akcji, ale na ogół no mnie na przykład nie zachęca do grania.
Możemy sobie pomóc.
Mi się to na te nie podoba.
Czy ja wiem, słuchaj.
Spójrz na to.
Ja lubię, więc takie smaczki często. Yy.
Ja wiem. Ty jesteś...
Dlatego dla mnie spoko jest to, że yy, pojawiają się takie rzeczy w Shakesie, no bo jednak gra żyje, a nie umarła. Bo ta gra przecież ma trochę lat, nie? To to nie jest tak, że umarła, tylko żyje własnym życiem dalej.
No, no tak, no to jest fajne, że deweloper tej, tej gry stawił ją tak sam sobie, tylko rzeczywiście te aktualizacje wprowadzają, to dokładają tej gry i to jest, to jest fajne.
Że coś robią.
Jak na grę, która już utrzymuje się jakiś czas.
No.
Bo zazwyczaj jest tak, że ktoś wypuści grę, zrobi aktualizację i o tej grze w ogóle zapomni.
A z takich przeglądarkowych gier to dużo takich było, że ten...
Tutaj tak nie jest.
Mało jest takich dobrych gier przeglądarkowych.
No wiem. Fakt faktem wiem. Według mnie najlepsze gry przeglądarkowe, oprócz Shakesa, to jeszcze takie naprawdę super jest Zapomniałem, jak się nazywało.
Good Game Empire.
K... Właśnie, Good Game Empire. To jest świetna gra przeglądarkowa i można na niej dość długo.
Z takich gier to mnie bardzo rajcowały plemiona.
I po prostu grać.
Plemiona były bardzo podobne do Good Game Empire, tylko tam yy, nie wiem, jak to wyglądało w Good Game Empire, bo ja tam bardzo się nie zagłębiłem. W plemionach to wyglądało tak, yy, że tam była już później wchodziła na taki poziom rozgrywka, że to trzeba było wyliczyć co do sekundy niektóre rzeczy, jak się klinowało na przykład i takie inne naprawdę niektóre szalone rzeczy, żeby ogarnąć chociażby odrobinę w tej grze.
Znasz te okolice?
I myślę, że to mnie trochę zniechęciło, żeby się męczyć tak bardzo, bo jak już miało się jakoś bardziej prosperującą yy, królestwo, można tak to nazwać, zbiór osad, to już to nie było to, bo już się człowiek męczył bardziej, bo już jak na początku wchodził sobie trzy razy dziennie na dziesięć minut, to później wchodził trzy razy dziennie na dwie godziny. Jak się nie chciało wydawać kasy oczywiście na wszystkie takie asystenty premium i tak dalej, żeby mi szybciej to wszystko przyspieszało.
Według mnie trochę to psuje w ogóle zabawę.
No,
Opłaca. Łatwo.
niby tak, dlatego na, po na początku mówiłem, że nie będzie u mnie yy, raczej kupowania grzybów,
Witaj.
więc yy, to.
Tyle, ile po prostu da się wygrać.
No tak, myślę, że tak. Jeśli będą jakieś grzyby, to to będzie postać dwudziestu pięciu grzybów mniej więcej, które kupię. No. Ale to wtedy ja...
No ja, to, ja też będę się zastanawiał nad tym, żeby te grzyby kupić, ale nie w sensie, nie takiej.
To w takich ilościach, żeby na gildię przeznaczyć pewnie.
No tak, chociaż tak patrząc na tą aktualizację, to, to ciekaw jestem, co będzie w dalszej ulepszeniu.
To czy możesz mi dać tego oficera, bo chciałbym mieć oficera.
Bo na razie a, przemyśl,
<laughs> To przemyśl. Eee, więc spoko. Ale zaraz będziemy kończyć odcinek, bo już trochę materiału mam. Więc będziemy kończyć.
ile będzie trwał.
A z dwadzieścia minut z kawałkiem chyba. Wyszedł mi dłuższy, bo trochę się zająłem tobą. Yy, że tak się powiem.
No
Jeszcze na arenie zawalczymy raz. Yy, z nim.
Okej. I dobra. Yy, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Yy, na dzisiaj kończymy już ten odcinek. Ze mną był Michał.
Również dziękuję.
I do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.